Witam wszystkich na kolejnej prezentacji nowych zawodników, których pozyskał Widzew w przerwie między rundami. Tym razem będziemy prezentować dwóch zawodników, Riku Riski, a także Bogdana Stratona. Są z nami również wiceprezes zarządu R T S Widzew Łódź S A pan Mateusz Cacek, a także trener Widzewa Czesław Michniewicz.
Bardzo nam miło po raz kolejny zaprezentować nowych zawodników. Tym razem jest to Riku Riski i Bogdan Straton. Bogdan jest zawodnikiem, który może grać na pozycji środkowego obrońcy i defensywnego pomocnika. Natomiast Riku jest rozgrywającym, może grać również na obu stronach ataku na skrzydłach.
Um, first of all, I would like to say, uh, how happy I am to be here.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy z tego, że jestem obecnie w Widzewie.
Um, it's a great step for my football career, and, uh, I'm happy that the, the progress I made in, in Finland in a few years has been noticed by the club, and, uh, happy to be here.
Jest to wielki krok w mojej karierze sportowej i bardzo się cieszę, że postępy, jakie poczyniłem w grze w piłkę nożną w Finlandii, zostały dostrzeżone i zaowocowały moim pobytem w Widzewie.
Hello. Thank you.
No ja również chciałem powiedzieć, że bardzo cieszę się z tego powodu, że jestem teraz w Widzewie i mam nadzieję, że razem uda nam się wykonać wspaniałą pracę.
Uh, also, I'm happy to sign with Widzew, and uh, I'm glad, and I hope uh, we do a great job together.
Dwaj kolejni zawodnicy dołączą do naszej drużyny. Mówiłem to wcześniej, powtórzę to jeszcze raz. Nie lubię mówić o nowych zawodnikach, że będą to wzmocnienia. Są to zawodnicy, którzy będą rywalizować z tymi zawodnikami, którzy są. Jeśli dzięki tej rywalizacji podniesie się konkuren- poziom konkurencji pozostałych zawodników i poziom drużyny, to uznamy to te transfery za udane. Na to potrzeba czasu. Dziś za wcześnie, żeby mówić, że będą grali w podstawowym składzie. Wszystko zależy od nich. Jeśli chcą ciężko pracować, chcą się rozwijać, chcą wygrywać mecze, to znaleźli się w bardzo dobrym miejscu.
Uh, well, of course, of course, it's a, it's a step forward, and uh, hoping also thinking about the Finnish national team and things like that.
No oczywiście jest to duży krok w mojej karierze.
At the moment, uh, I'm just concentrating to getting settled down here and, uh, looking to play, looking to play good games with Widzew and, uh, thinking about forward after, after that.
Oczywiście marzę o tym, żeby zagrać w fińskiej drużynie narodowej, ale na razie koncentruję się na tym, żeby grać w drużynie Widzewa, a co będzie później, to zobaczymy po tym, jak skończę karierę w Widzewie ewentualnie.
It's a, it's a good step in Poland. I heard it's a good championship here and very strong.
Uważam, że to jest również krok w mojej karierze.
And uh,
Polska słynie z silnych mistrzostw i, i, i mocnych drużyn, a w przyszłości no być może chciałbym zagrać w Niemczech.
also I like to play uh, maybe Germany. I think it's a good, good championship.
Yes, uh, uh, I know things about Widzew and the history.
No tak, wiem coś niecoś o Widzewie, słyszałem o tym, wiem, że to jest duży klub z dużą historią, że grał w Mistrzostwach Polski i, i mam nadzieję, że będzie dalej dobrą drużyną.
I know it's a big club. I know, I know it's, it's played in big tournaments before and succeeded well in Poland, and hoping to get there again in a few years.
Nie wiem, czy trzy i pół roku i dwa i pół roku to są aż tak długie kontrakty. Yy, Przykład Sebastiana Madery, który podpisał teraz cztery lata, Maćka Mielcarza, który podpisał pięć lat, w porównaniu z tymi kontraktami, no to są krótkie kontrakty. Yy, Transfery były konsultowane z trenerem. Mo- można powiedzieć wprost, że Transfer Riku był przeprowadzany przez całą jesień, więc tutaj yy, rola trenera była troszkę mniejsza. W kwestii Bogdana też możemy powiedzieć otwarcie, że nie do końca się zgadzaliśmy, ale takie są specyf- różna jest specyfika klubów. Yy, wszystko będzie zależało od tego, jak Bogdan zagra, jak będzie się prezentował. I myślę, że tutaj nikomu to nie zaszkodzi. A jest pewien proces transferowy, to przypomnę, że na przykład gdyby zawsze był ostatni stempel trenera, nie byłoby w klubie Panki czy Sernasa. Także różne są specyfiki, zobaczymy jak, jak będzie, jak będzie dalej.
Riku miałem przyjemność oglądać na płytkach, bo takie płytki w klubie były już po moim przyjściu. Ten transfer już wtedy był bardzo blisko. Jeśli chodzi o Bogdana, to tych informacji miałem zdecydowanie mniej. Ale tak jak mówiłem wcześniej, życie pokaże, czy były to dobre transfery, czy nie. Dziś za wcześnie, żeby je oceniać. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że Państwo chcielibyście pisać o głośnych transferach. Ja chciałbym też mieć zawodników z najwyższej półki, ale czasami na to po prostu klubów nie stać i trzeba budować karierę tych młodych zawodników. Przede wszystkim mówię tu o Riku, bo Bogdan już ma swoje doświadczenie. To doświadczenie może się nam przydać, ale dla mnie, powiem szczerze, jest to na pewno wielka niewiadoma. Każdy nowy zawodnik, a w szczególności taki, którego nie miałem okazji go oglądać na żywo, a na żywo nie widziałem żadnego z nich. Mam tą przewagę nad Państwem, że znam ich o jeden dzień dłużej. Ja myślę, że nasza kadra jest bardzo liczna. Jest dwudziestu siedmiu zawodników w tym momencie, których bierzemy pod uwagę do wyjazdu do Cetniewa. Wiadomo, że tylu nie będzie grało, praktycznie możemy układać trzy jedenastki, biorąc jeszcze kilku młodych z, ekstra, z młodej ekstraklasy. Dla mnie jako trenera jest najcenniejsze to, że już wiem na dzień dzisiejszy, z kim będę pracował. Oczywiście może się zdarzyć, że dwóch, trzech zawodników jeszcze będzie testowanych, może czterech. Zobaczymy, jak to będzie czas i miejsce na to. Chciałbym na pewno jeszcze mieć po jednym, po dwóch zawodników na niektóre pozycje, żeby konkurencja była większa, ale wiem, że jakie są możliwości klubu, wiem, jakie są możliwości rynku, jak rynek dyktuje ceny. Zawodnik z długim kontraktem dużo kosztuje, zawodnik bez kontraktu to też jest zawsze duże ryzyko. Dlaczego tego kontraktu z nim nie przedłużono? Jeśli wcześniej nie obserwowaliśmy zawodników, to co mówi wiceprezes, innych, no to każdy kolejny zawodnik to jest duże ryzyko. Czasami to ryzyko warto podjąć.
Czy to jest kwestia taka, Marcin Robak w tej chwili odszedł, został Darvydas Sernas, bo został, Lech zrezygnował z rozmów. Tak jak mówię, my postawiliśmy cenę, która naszym zdaniem była zaporowa i mo- moglibyśmy mieć kłopot, bo Lech był bardzo, bardzo bliski jej spełnienia. Yy, tak to wyglądało i tak to będzie wyglądało w przyszłości. Raczej, no jeśli, chyba, chyba że się pojawi kwota yy, kos- kosmiczna zupełnie, tak, to, to wtedy zawsze się nad taką kwotą trzeba pochylić. Natomiast myślę, że ten Lech zakończył, zakończył rozmowy, temat Lecha jest na pewno skończony. Yy, nie sądzę, żeby, żeby kluby, yy, które do tej pory się dopytywały dalej, były w stanie spełniać taką, taką kwotę, jaką, no, jeszcze raz powiem, uznaliśmy za zaporową.
Jestem przygotowany w tym zawodzie na wszystko, że możesz pracować długo, możesz pracować krótko, ale jestem też przygotowany na to, że zmiany w drużynie zachodzą co pół roku, no może czasami częściej, kontuzje, czasami, czasami transfery o tym decydują.
Wsłuchując się w słowa wiceprezesa, że Sernas na dzień dzisiejszy zostaje, trzymam się tej wersji, nie ma paniki. Byłem przygotowany na to, że może odejść jeden zawodnik. Tak się stało, liczyłem po cichu, że będzie to Sernas, bo o nim się więcej mówiło. Nagle wypadł transfer Robaka, nie ma Robaka, jest Sernas i mam nadzieję, że tak zostanie.
Czy myślę, że Darvydas jest na tyle profesjonalnym zawodnikiem, że wie, że jeśli, jeśli zostanie w Widzewie, to y, będzie miał szansę wypromować się na, w rundzie wiosennej i, i w meczach reprezentacji Litwy. Y, ja, ja bym się tutaj o to wcale nie bał w, w przypadku Darvydasa. Y, tak przy okazji też chciałbym zaapelować o jedno, naprawdę odejście Marcina Robaka nie, nie oznacza końca świata. Tutaj y, tu już niektórzy panikują, że odejście Robaka oznacza oddanie wszystkich meczów w rundzie wiosennej walkowerem. Tu jest Widzew, my tu podejmujemy walkę w każdym meczu, niezależnie od tego, kto jest w kadrze. Znaczy Marcin Robak podpisał umowę z, z tureckim klubem, my musimy tu załatwić wszystkie formalności do samego końca i dopiero wtedy, wtedy poinformujemy.
Co do jakości, zdajemy sobie sprawę, że Widzew nie jest jeszcze na tym etapie, żeby dziś mówić, że będziemy do końca bili się o mistrzostwo. Nasz cel jest jeden, zapewnić sobie utrzymanie, ale przygotować yy, grunt pod budowę zespołu, dlatego też kilku młodych zawodników yy, będziemy się szczególnie przyglądać. Młodość nie może być jedynym atutem zawodnika, to po pierwsze, muszą być umiejętności i praca. Tak jak wspominałem wcześniej, jeśli Riku i Bogdan chcą ciężko pracować i pozostali zawodnicy, to znajdzie się naprawdę w dobrym miejscu, bo my wszyscy chcemy ciężko pracować według ustalonego planu, według schematu. Ten plan czasami się będzie zmieniał w zależności od tego, kto odejdzie, kto przyjdzie, ale cel jest jeden, żeby za pół roku Widzew był lepszym zespołem niż dzisiaj.